Cześć, czołem, kluski z rosołem,
Dzielnicę Warszawy. Wybaczą Państwo, że tak krótko, ale my o tych planach z Wiktorem Kozaneckim będziemy rozmawiali.
28 listopada 2025 roku.
Jeszcze Wiktor, który zdarzenia łącznie z kanałem, czy też tam się pojawiła Wiktor własnej, owszem, już tu.
No powiem wam, Gierek, Gomułka i czerwone parchy różne inne, które kiedyś właśnie chlubiły się takimi sytuacjami, którymi dzisiaj próbuję się chlubić i cieszyć.
Dzień dobry. Przeczytam gratulacje.
<laughs> Niewiarygodne. Nygus, Brudas, Nierób, Trzaskowski i zdrajca Polski działający dla Niemców, Oskar, czyli Tusk, otworzyli Dworzec Zachodni. Dworzec Zachodni, który cały czas funkcjonował, jak tam przejeżdżasz te autobusy i tak dalej, na zewnątrz, dookoła wygląda jak jeden wielki bardach. Jeden wielki bardach. Jest to jakiś podrzędny dworzec, no bo to ani centralny, ani to nawet nie jest, no nie wiem, no nic specjalnego, po prostu pojechali, otwierają, ustawili ministrów, premiera, no po prostu już taki wstyd, że to się w głowie nie mieści, ale żeby do tego wszystkiego, żeby to jeszcze przykryć ten syf, który się dzieje w Polsce, te rozkradanie, okradanie, tą politykę straszenia wojną. Wojną przede wszystkim straszycie inwestorów, tym swoim nieudacznictwem, tymi prowokacjami, które robicie, wysadzaniem Ukraińcami, którzy są zawsze ruskimi, wysadzaniem podpalacie, powodujecie, że w Polsce nie będzie nikt inwestował. To nie to, że straszycie przede wszystkim nas. Inwestycje wycofują się, żadni inwestorzy, firmy zagraniczne nic nie budują. A do tego wszystkiego po prostu już na zasadzie tak prymitywnej, że to się w głowie nie mieści. Ten, który z Wojewódzkim się obściskiwał, ten taki minister sportu, moim zdaniem tęczowy, który takiego bohatera zgrywa w Sejmie, no bo wzrost mu dali i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, jak on tam się nazywa, taki po prostu coś niebywałego, coś niebywałego. Moim zdaniem tęczowy chłopak jak nic, tęczowy chłopak jak nic, obwieszcza, w ogóle obwieszczają, olimpiadę będą robić, no igrzyska, chleba i no niewiarygodne, niewiarygodne, co wy odpierdalacie.